Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Startupowcy. Pandemia wpłynęła na wszystkie aspekty naszego życia. Ucierpiały nie tylko gałęzie gospodarki, ale także tegoroczni maturzyści. To właśnie naprzeciw ich problemom wyszli założyciele Fundacji Klub Młodych Liderów. Zapraszam Was do wysłuchania lub obejrzenia rozmowy z Sebastianem Peretem oraz Natanielem Brożnowiczem. Cześć, witam serdecznie, witam wszystkich bardzo serdecznie, Sebastiana i Nataniela Brożnowicza. Sebastian Peret jest założycielem, prezesem Fundacji Klub Młodych Liderów. Nataniel jest natomiast członkiem zarządu fundacji. Witam Was bardzo serdecznie, dziękuję, że przyjęliście zaproszenie tutaj do mnie do podcastu, żeby opowiadać o swoich działaniach. Dzięki bardzo.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć Piotrek, my także dziękujemy.
Takie pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to jak wyglądało do tej pory wasze poszukiwanie ścieżki zawodowej? Jak to wszystko się zaczęło i czy te początki, którymi się zajmowaliście i ta działalność społeczna, i czy od początku chcieliście się tym zajmować, czym się zajmujecie teraz, czy to trochę było inaczej? Jak to, jak to wyglądało z waszej perspektywy? Sebastian.
Ja może... A, dobra, Sebastian.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<clears throat> U mnie to wyglądało tak, że to już było chwilę temu, nie? Bo teraz mam dwadzieścia pięć, wtedy miałem szesnaście lat.
Mhm.
To zaczęło się od tego, że no, początek mojej kariery zawodowej to był jako kelner <laughs> weselny gdzieś w wieku czternastu lat. Potem się to trochę zmieniało, zmieniało, zmieniało i tak poszedłem w końcu do liceum, w którym zrealizowałem swój pierwszy projekt społeczny pod nazwą Mam Haka na Raka. No, zakładał on tam badania, promocję tych badań i tak dalej, i tak dalej, można się domyślić. No i to był taki początek tej działalności związanej z organizacją czegokolwiek, bo nie tyle jakby pomaganie ludziom samo w sobie było, było atrakcyjne i fajne, co możliwość robienia bardzo wielu różnych rzeczy, uczenia się nowych rzeczy, a przede wszystkim robienia tego z ciekawymi ludźmi. I to było takim motorem napędowym do tego, żeby potem pójść dalej, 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 dalej. I tak po sobie następowały kolejne projekty. Potem to już tylko czekałem do tego, żeby mieć osiemnaście lat i móc oficjalnie założyć organizację pozarządową. W tym przypadku była to fundacja.
No i od tej pory praktycznie cały czas cyklicznie realizujemy dziesiątki projektów w skali roku. To się wszystko rozwija, nabiera tempa, idziemy w coraz szersze, coraz większe, coraz bardziej profesjonalne działania. No oprócz tego prowadzę też swoją firmę. Przez chwilę była to firma cateringowa pod wdzięczną nazwą Pan Kanapka. E, obecnie, obecnie jest to Peret Spółka z o o. Zajmujemy się głównie pozyskiwaniem dotacji dla organizacji pozarządowych. Pomagamy drobnym przedsiębiorcom, początkującym przedsiębiorcom spełniać marzenia o swoim biznesie, pozyskujemy też dotacje dla nich. No i poza tym tworzymy strony internetowe, takie raczej małe, nieskomplikowane wizytówki, bo do ogromnych portali jeszcze umiejętnościami nam bardzo daleko.
Natalia, ale jak u ciebie to wyglądało? Jak to się zaczęło z twojej perspektywy?
Właśnie to jest ciekawe pytanie, bo dawno nie dostałem pytania odnośnie tej mojej historii, wiesz, jak to wszystko się potoczyło.
Mhm.
Myślę, że początek to druga klasa gimnazjum. W sensie ja wtedy byłem ultra uzależniony od, od grania w LoLa i to jest ciekawe, bo wtedy osiągnąłem trochę taki mega dołek w swoim życiu, nie? W sensie, jeśli miałbym wskazać jakiś najgorszy okres w swoim życiu, to właśnie miałby, miałby być to ten moment. I niedługo później stwierdziłem trochę, że nie o to w życiu chodzi. Zacząłem wyszukiwać, co tak naprawdę mnie interesuje i, i, i czym mogę się zająć. Gdzieś tam byłem w takim trybie, że tutaj lokalnie dołączałem do różnych grup wolontariackich, do jakichś grup apostolskich i tak dalej, i tak dalej. I właśnie wpadłem do Klubu Młodych Liderów w tamtym też momencie, miałem wtedy szesnaście lat. Trochę nie wiedząc zupełnie, czego oczekuję i po prostu będąc tam i doświadczając tego, co się dzieje, jakby zupełnie będąc nieświadomą osobą. I niedługo później za pomocą poznanych tam ambitnych ludzi, niedługo później za pomocą szkoleń, które odbyłem, projektów, które zaczęliśmy realizować, ja z każdym dniem zaczynałem czuć, że coraz bardziej mnie to jara i że to jest rzeczywiście kierunek, w którym chcę iść. No i jakby teraz mam już dwadzieścia lat, jestem na drugim roku studiów i od tego tamtego czasu minęło naprawdę sporo czasu i czuję, że to jest dla mnie naprawdę kosmos, jeśli chodzi o rozwój, jeśli chodzi o odnajdywanie swoich pasji. Teraz jakby czuję, że w wieku dwudziestu lat świat stoi w pewien sposób przede mną otworem i naprawdę znalazłem rzecz, która jara mnie w stu procentach.
Mhm. Super, super. Ja bym chciał jeszcze tak wrócić do tego wątku, o którym ty, Sebastian, wspomniałeś, że ze swoim projektem społecznym. Tak z ciekawości tylko pytam, to był projekt realizowany jakoś tam na Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii, czy, czy zupełnie nie? Czy to była twoja w żaden sposób? Tak pytam o to, dlatego że zawsze gdzieś tam, tak się mówi chyba synonim, że projekt społeczny Zwolnieni z teorii, więc chciałbym ciebie zapytać, czy to tak było, czy, czy jak to się stało, że ty się tym zająłeś?
Za moich prehistorycznych czasów o zwolnionych z teorii to jeszcze nie było chyba mowy, ani w planach nie wiem, czy byli, no bo to było osiem, osiem lat temu, więc nie wiem, czy to ci zwolnieni już wtedy cokolwiek istnieli, raczej nie, nie pamiętam dokładnie.
Gdybyś powiedział, gdybyśmy byli w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to powiedziałbym ci, że tak. Myślę, że w planach już wtedy tak, dlatego że W ogóle pierwsza edycja Zwolnionych, to tak z ciekawości, jak już sobie tak rozmawiamy, to to była bardzo analogowa taka, oni zrobili to w Warszawie, wiecie, więc zanim oni weszli do Polski, to w ogóle nie było platformy niczego, nie? I to była taka pierwsza edycja, więc myślę, że wtedy już tak, ale nie było to tak rozpowszechniona inicjatywa rzeczywiście.
Okej, w każdym razie to był osobny, osobno właśnie Mam Haka na Raka, to nazywała się ta cała inicjatywa i w której wzięliśmy udział. Potem była to inicjatywa robiona przez w Rzeszowie jakąś organizację, nazywała się właśnie Klub Młodych Liderów i w ramach tej inicjatywy mieliśmy zorganizować u siebie potem w mieście po przejściu cyklu szkoleń jakiś mały evencik. No i my poszliśmy o krok dalej, zamiast robienia małego eventu zrobiliśmy duży, bo to był Mielec ma Talent, czyli w Domu Kultury, tak na sali trzysta osób i my robimy pokaz talentów z jury, ze wszystkim, z relacją i tak dalej. No i w tym samym czasie powstał też Mielec Cup, czyli turniej piłki nożnej na trzystu dwudziestu zawodników. Potem powstał jeszcze no, nocny maraton filmowy też na czterystu ludzi mniej więcej, więc w ciągu jednych wakacji zorganizowaliśmy cztery czy pięć takich przeogromnych dla nas wtedy imprez. No i od tego się zaczęła jakby cała rozbudowa tej infrastruktury i zapał ludzi, którzy to tworzyli.
Mhm. No właśnie, jak już jesteśmy właśnie przy Klubie Młodych Liderów, to prowadzicie, no w sumie ty, Sebastian, jesteś tak prezesem i tak dalej, ale mimo wszystko Nataniel jest w zarządzie i więc w sumie współprowadzicie tą fundację Klub Młodych Liderów, oczywiście jest jeszcze więcej kolejnych osób. Natomiast co wam to w ogóle daje i czy taka działalność społeczna to dobry sposób na znalezienie swojej ścieżki zawodowej?
Ja uważam, że najlepszy sposób na znalezienie swojej ścieżki zawodowej. O tym miałem okazję mówić na swoim TEDxie, na którym wystąpiłem. I uważam, że właśnie mm, ty chyba masz to sam wpisany, Piotrek, w, w informację o mnie na stronie internetowej, odnośnie tego poszukiwania kierunku w życiu, nie?
Hmm?
Czuję, że dla szesnasto-, siedemnasto-, osiemnastolatków większość rzeczy, nie wiem, większość być może idąc dalej problemów wynika z tego, że nie do końca wiemy, kim jesteśmy, co lubimy robić w wolnym czasie. I czuję, że właśnie odpowiedzenie sobie na to pytanie może, w odpowiedzeniu na to pytanie może nam pomóc właśnie działalność społeczna, gdzie tak naprawdę możemy co tydzień wcielać się w nową rolę, czy to w postaci konferencjera na wydarzeniu, czy to w postaci animatora, czy to w postaci po prostu osoby ogarniającej tego typu projekt. Czuję, że jako wolontariusz wchodzimy co chwilę w nową rolę i możemy przed ukończeniem liceum doskonale wiedzieć, co nas interesuje, co nie, i poznajemy też siebie z każdym, z każdym krokiem, poznajemy też ludzi, którzy dają nam, są swego rodzaju odbiciem nas samych i nie wiem, dla mnie przynajmniej to jest absolutny klucz do, do poznania siebie, czyli właśnie działalność społeczna.
Chciałbym dodał do tego, że tak naprawdę kluczowymi umiejętnościami przez wszystkich ekspertów okrzykniętymi umiejętnościami przyszłości jest przede wszystkim kreatywność, praca w grupie i umiejętność twórczego rozwiązywania problemów. No i to jest powiedzmy w trzech słowach definicja, czym jest działalność społeczna. Trzeba znaleźć problem, wymyślić, w jaki sposób atrakcyjnie dla jego beneficjentów go rozwiązać, pracować w zespole, komunikować się, wymyślać, działać i robić rzeczy, których się nie umie, ale jest się w stanie ich szybko uczyć i umiejętność szybkiego uczenia się również jest jedną z takich kluczowych, więc uważam, że no nie ma lepszej drogi niż poprzez właśnie zabawę, kontakt z innymi, współpracę i po prostu robienie dobrych, fajnych, ciekawych rzeczy, zdobywanie umiejętności, które normalnie kosztowałyby tysiące złotych, żeby to w jakichś warsztatach dostać, a i tak byłyby to tylko warsztaty, a nie praktyczna nauka, więc w praktyce to jest żywa złota, żyła złota dla, dla młodego człowieka, żeby, żeby w tym uczestniczyć. Niestety trochę dalej ta działalność społeczna kojarzy się z takim trochę biedowaniem, że te organizacje pozarządowe są zacofane, że to tylko opiekowanie się zwierzątkami albo bezdomnymi, podczas gdy działalność społeczna to jest naprawdę szerokie, szerokie spektrum możliwych działań, od właśnie robienia festiwali przez jakieś tam kina samochodowe i jakieś chociażby platformy startowe, w które teraz wchodzimy, więc tego jest naprawdę od groma, a jednak jakby ta, ten obraz organizacji społecznych w Polsce jest taki, mam wrażenie, w społeczeństwie nieco, nieco uboższy niż mógłby być.
Tak, znaczy ja rzeczywiście się z tobą zgodzę. To też trochę jeszcze wrócę do tego opisu. Rzeczywiście tak, ja taki opis poczyniłem i generalnie uważam, że młodzi ludzie, kiedy nie wiedzą czego, co chcą robić w życiu, powinni robić jak najwięcej. I to zawsze powtarzam wszystkim moim znajomym, którzy mnie pytają, jak znaleźć tą ścieżkę. To myślę, że jeżeli mamy jakąś zajawkę, nie wiem, granie na pianinie, to powinno się w to iść i robić jak najwięcej właśnie, żeby, żeby poznać, tak? Bo to nie wiadomo, czy, czy rzeczywiście ktoś ma do tego predyspozycję, ale jak nie spróbuje, to się nigdy nie dowie. A wracając tutaj do działalności społecznej, tego co ty, Sebastian, powiedziałeś, jak ja zaczynałem też pracę w Muzeum Powstania Warszawskiego, a to było ładnych parę lat temu, no to rzeczywiście moja wychowawczyni bardzo entuzjastycznie do tego podeszła i powiedziała o tym na jednej z lekcji wychowawczych i moi koledzy, jak się o tym dowiedzieli, to nie powiem, no były takie śmichy, chichy, bo oni pracowali wtedy na magazynach i zarabiali pieniądze, a ja poszedłem w coś non-profit, tak, gdzie nie dostałem żadnych pieniędzy, natomiast był to fajny czas. No i chciałem jeszcze zapytać, czym jest w ogóle Fundacja Klub Młodych Liderów i czym się dokładnie zajmujecie?
Fundację...
Sebastian, działaj. <laughs>
<laughs> W skrócie fundacja to takie miejsce, które zrzesza młodych, ambitnych ludzi, póki co z Mielca, zobaczymy, jak to będzie się rozwijać, którzy mają predyspozycję do tego, żeby być liderami i przede wszystkim chyba predyspozycję do tego, żeby brać odpowiedzialność, bo bycie liderem to jest branie na siebie ogromnej odpowiedzialności.
<laughs>
Przyjmujemy ich w takiej trzy, cztero, nawet chyba pięciostopniowej ostatnio rekrutacji, która jest dosyć skomplikowana. Miejsc mamy niewiele i zależy na tym, żeby te osoby naprawdę były osobami, które mają ogromny potencjał. Nie tyle umiejętności, wiedzę, bo wiadomo, że na tym etapie jest to ciężko, ale chodzi o to, żeby to była rzeczywista chęć zdobycia tych umiejętności i, i chęć działania. No i wspólnie z nimi realizujemy projekty. I to jest ta jedna część, czyli Klub Młodych Liderów, który realizuje projekty w, w miarę lokalnie, w, w okolicach i tak dalej. Druga część fundacji to jest taki zarząd, który realizuje projekty ogólnopolskie. Oczywiście wspieramy się wolontariuszami, jednak trzonem tych projektów, realizatorem tych projektów, odpowiedzialny za te projekty bierzemy właśnie w tym pięcioosobowym zarządzie i to są projekty typu maturalnie, typu kino samochodowe, typu festiwale jakieś ogólnopolskie i tego typu inicjatywy. Więc mamy takie, powiedzmy, dwie odnogi fundacji. Zarząd, który trochę kieruje, ale trochę zostawia samemu sobie tą mielecką młodzież, żeby się rozwijała, robiła to, co im pasuje, jak im pasuje, popełniała błędy, uczyła się na nich. I tą drugą odnogę, czyli taką bardziej sprofesjonalizowaną już organizację, która nawiązuje współpracę z ogromnymi firmami, sponsorami, partnerami, no i stara się robić te projekty na możliwie jak największym poziomie, unikając popełniania błędów. Więc na ten moment wygląda to w ten sposób, choć podejrzewam, że na przestrzeni jeszcze dwóch, trzech lat będzie to nieco ewoluować.
Nataniel, a dla ciebie czym jest Klub Młodych Liderów? Czy tak samo jakby, pod... bo ty właśnie powiedziałeś, że nie wiedziałeś dokładnie, co to jest za organizacja, co tam będziesz robił. Czy ty rzeczywiście poszedłeś z takim przeświadczeniem, że miałeś takie poczucie, że masz jakieś kompetencje w tym zakresie i chciałbyś się rozwinąć, czy jak to było?
Ja w ogóle jestem ciekawym przypadkiem, bo Sebastian wspomniał o pięcioetapowej rekrutacji. Ja dołączałem jako prawdopodobnie oso- ostatnia osoba, która w ogóle nie miała rekrutacji, bo wtedy tak działał klub, bo to było raczej takie miejsce spotkań dla właśnie osób, które chcą działać. I ja nie wiem, czy wtedy taką rekrutację bym przeszedł, otwarcie mówiąc. Bo właśnie szedłem tam z takim zamiarem, zobaczę, co będzie, więc dla mnie fundacja jest takim miejscem, gdzie wchodzi się jako osoba, która do końca nie wie, co chce robić, ale ma gdzieś tam ten swój potencjał, a wychodzisz po kilku latach, jeśli poczujesz tą wartość, którą, którą ona ci daje i włożysz odpowiednio, odpowiednią ilość czasu, swego rodzaju zainwestujesz swój wolny czas, to wychodzisz jako osoba, która ma już naprawdę mocne kompetencje do tego, żeby działać na, i robić niesamowite rzeczy na skalę ogólnokrajową i to niezależnie od tego, czy się idzie na studia, czy chce się działać na, na własną rękę w postaci chociażby prowadzenia jakiejś firmy, ale mamy już wiele takich przykładów, że osoby naprawdę niesamowicie się rozwijały pod naszymi skrzydłami. Dla mnie właśnie fundacja jest takim miejscem.
Mhm. Klub Młodych Liderów prowadzi wiele inicjatyw, a wszystko wygląda bardzo profesjonalnie, niczym imprezy organizowane przez największe firmy. W jaki sposób wy pozyskujecie fundusze na wasze inicjatywy? Jak to się w ogóle dzieje?
Głównie zajmujemy się współpracą ze sponsorami, to znaczy przygotowujemy oferty sponsorskie, rozsyłamy te oferty i to jest jakby duża część naszego budżetu. Ostatnimi czasy staramy się też pozyskiwać środki na nasze działania od uczestników tych wydarzeń, to znaczy robimy imprezy, które są biletowane albo w jakiś sposób można nas w czasie tych imprez wspierać. Po prostu czuliśmy, że po pewnym w pewnym sensie dajemy tym ludziom produkt, zaspokajamy ich potrzeby, dajemy możliwość rozrywki, która no, generuje ogromne koszty organizacyjne, dlatego postanowiliśmy trochę przyjąć formułę, w której to oni będą te koszty pokrywać. Póki co fajnie się to sprawdza. Oprócz tego mamy dofinansowania z różnego typu projektów, urzędów i tak dalej, aczkolwiek to jest budżet na poziomie dziesięć procent jakby wszystkiego tego, co robimy. Całe te dziewięćdziesiąt procent pozyskujemy właśnie od sponsorów i, i od uczestników wydarzeń. Dzięki temu jesteśmy niezależni, bo, bo trochę śmiesznie jest mówić o organizacji pozarządowej, której finansowanie w stu procentach pochodzi z pieniędzy państwowych. Nie? To jest jakby trochę, trochę mało realne, ale to jest coraz, coraz, częst, coraz częstszym przypadkiem w Polsce, że, że te organizacje są finansowane przez, przez państwo.
Mhm. Pandemia mocno ograniczyła działania nie tylko przedsiębiorców, ale także organizacji non-profit. Niedawno odbył się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, całkowicie w formie online, ale was to chyba aż tak bardzo nie ograniczyło, ponieważ weszliście z rozwiązaniem problemu wielu tegorocznych maturzystów, więc czym są maturalni w ogóle?
Pytanie dajesz?
Tak, pewnie. Maturalni to startup, który założyliśmy właśnie w odpowiedzi na to, że obecnie no, widzimy, zauważamy to i tak też wynikało z naszych ankiet, z rozmów, które prowadziliśmy wśród, wśród ludzi, z którymi działamy, że szkoły publiczne nie do końca radzą sobie z tym, żeby przygotować e, uczniów do matury. No a matura jakby, jakby nie było, można się tutaj spierać, ale jest istotnym, istotnym egzaminem na drodze do, do, do studiów dla młodego człowieka, więc postanowiliśmy trochę wziąć sprawę w swoje ręce. Zastanowiliśmy się, co jeśli odezwać by się do najlepszych nauczycieli z różnych części kraju, którzy często no po prostu jakby przywykli do tego, żeby prowadzić lekcje w trybie online, bo są to chociażby osoby, które prowadzą korepetycje od dziesięciu lat i robią to naprawdę na super poziomie. I żeby wziąć takiego nauczyciela, który prowadzi, załóżmy sobie zajęcia za sto do stu dwudziestu złotych i trochę połączyć go z grupą pięciu, sześciu uczniów, którzy zapłacą dosłownie dwadzieścia złotych za takie zajęcia, dzięki czemu jakby wszyscy na tym, na tym korzystają. No i naprawdę czujemy, widzimy, że to jest to efektywne i wszystkie znaki na niebie wskazują nam, że robimy dobrą robotę, jeśli chodzi o maturalnych, czyli stworzyliśmy taką trochę szkołę, która działa na takiej właśnie zasadzie.
Mhm. Na podobny pomysł wpadło całkiem sporo wiele młodych osób, bo po was pojawiło się na przykład W B S, przepraszam, W X X korepetycje, później też było, nie, no generalnie dużo młodych osób się zajęło tym tematem, ale nie tylko, bo także wiele dużych firm i jest na przykład platforma jak nauczeni kropka p l, nauczeni kropka p l. Co was wyróżnia od innych dostępnych platform korepetycji online?
Chyba sposób w ogóle, w jaki to się odbywa, bo w większości platform, z tego co kojarzę, są możliwości takie, że wchodzi nauczyciel, zakłada sobie konto, zakłada sobie swój profil, trochę jak na Facebooku. <laughs> Tylko ja to słyszę.
Sorry.
<laughs> Nie, no, luzik.
Serio. Od miesiąca jest sąsiad, który wierci. Sądziłem, że chociaż teraz sobie zrobię przerwę. No cóż, dobra, będę się mutował.
<laughs> Więc większość tych platform działa w ten sposób, że tam można sobie założyć konto, trochę jak na Facebooku, wpisać swój cennik, swoje umiejętności.
Spoko.
Uczniowie się zgłaszają, to się zgłaszają, a jak się nie zgłaszają, no to trudno. My trochę zmieniliśmy to. Po pierwsze, sami rekrutujemy nauczycieli, nie można się tak po prostu zgłosić i od razu być naszym nauczycielem. Ta rekrutacja też jest kilkustopniowa, sprawdzamy, rozmawiamy, sprawdzamy, czy ten nauczyciel ma możliwości techniczne, wspieramy go też, jeśli chodzi o, o potrzeby techniczne. Nie wiem, rozsyłamy na przykład tablety graficzne, jeśli nauczyciel takowego nie ma, a uczy matematyki czy, czy chemii, no to jest mu niezbędny. Więc sprawdzamy tych nauczycieli. Po drugie, uczniowie też nie mogą tak sobie zadzwonić i od razu, a wykupuję, wchodzę. Tylko zawsze jest rekrutacja, zawsze jest jeszcze test poziomujący, dzięki temu uczniowie trafiają do odpowiednich grup. Minimalizujemy przez to ryzyko, że, no, że uczniowie po pewnym czasie się zniechęcą albo że te korepetycje im się nie spodobają, w związku z czym procent satysfakcji uczniów z korepetycji u nas jest naprawdę mega, mega wysoki. Nauczyciele mają bardzo, bardzo pozytywne opinie, co skutkuje tym, że jeżeli nawet zrobiliśmy coś takiego jak pierwszą darmową lekcję próbną, to zdecydowana większość tych osób ocenia te lekcje jako w ogóle rewelacyjne, jedne z najlepszych, jakie kiedykolwiek mieli. Oczywiście nie wszyscy decydują się na wykupienie pakietu, no bo to też kosztuje i tak dalej, ale opinie są mega pozytywne, no i większość tych osób jednak z nami zostaje. Więc to, co chcieliśmy osiągnąć, czyli zatrudnienie najlepszych nauczycieli i wysokiej jakości zajęcia, jest według nas na ten moment osiągnięte. Teraz tylko zostaje nam jeszcze kwestia tego, żeby tych uczniów było na tej platformie tyle, ile zakładamy. A zakładaliśmy, że, że będzie ich kilkaset. Do tej pory mamy niecałą stówkę, więc cały czas się rozwijamy i, no i zapraszamy przede wszystkim nowe osoby do skorzystania z naszych usług.
Mhm. No tak, jeszcze mnie zastanawia jedna kwestia z e, maturalnymi, bo wy jakby w jaki sposób wyprowadzili, jakby, bo to nie jest cały ekosystem maturalni, nie? Bo wy nie macie tam platformy typu komunikator i tak dalej, nie macie tego tak rozwiniętego programistycznie, tylko właśnie ci nauczyciele korzystają z zewnętrznych narzędzi. Planujecie taki, taki rozwój w tę stronę?
Myśleliśmy o tym, aczkolwiek zrobienie platformy, która będzie dobrze działać, nie będzie wieszać, będzie pełnić wszystkie potrzebne funkcje, kosztuje około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Tak to wstępnie wyceniliśmy u, u kilku firm. W związku z tym postanowiliśmy, że zaczniemy sobie z narzędziami, które już są dostępne, które nie są złymi narzędziami i które też umożliwiają pracę na, na bardzo wysokim poziomie. Z takich narzędzi korzysta większość szkół w Polsce na ten moment i uczelni, więc Więc stwierdziliśmy, że i uczniowie, i nauczyciele, i w ogóle wszyscy są do tego przyzwyczajeni na tyle, żeby z tego korzystać.
Też nie mamy tyle kasy, żeby to wszystko inwestować i trochę działamy na zasadzie startupu, czyli jak się uda, no to spoko i będziemy myśleli, jak to rozwinąć. Gdy się nie uda, to zmarnujemy, zmarnujemy powiedzmy dwa, trzy, cztery miesiące swojego życia, ale nauczymy się tyle, ile byśmy się normalnie przez dziesięć lat na studiach musieli uczyć, nie? W związku z tym próbujemy, testujemy i dopiero w zależności od tego, jakie to będzie przynosić efekty, jakimi budżetami będziemy dysponować, to wtedy będziemy myśleć, w jaki sposób to rozwijać dalej. Też nie, nie odczuwamy i nie, nie dostajemy sygnałów zwrotnych, że ta platforma nie jest ok, że sprawia problemy, że coś rozłącza, że nie działa. W związku z czym jakby no nie widzimy sensu zmieniania tego. Jest to powiązane z naszymi kontami w Google, więc, więc nawet może łatwiej niż od nowa tworzyć system, który i tak trzeba byłoby integrować z mailami uczestników.
Mhm. Na koniec mam takie jeszcze pytanie, co byście powiedzieli sobie sprzed kilku lat? Może Nataniel, ty, ty, ty może zaczniesz odpowiedź na to pytanie.
Ej, kurczę, ja ostatnio słyszałem takie hasło, że jeśli pomyślisz o jakiejś osobie, to bardzo możliwe, że ona w najbliższych dniach się pojawi gdzieś tam w twoim życiu. Ja to pytanie dosłownie dwa dni temu zadałem kilku swoim znajomym, i, a sam na nie nie odpowiedziałem, więc to też jest bardzo ciekawe. Ja myślę, że jeśli spotkałbym siebie pięć lat temu, powiedziałbym sobie: doświadczaj, baw się, eksploruj, bądź odważny. Czyli trochę podchodź do zabawy, do, do, do życia jako do takiej gry, może do jakiegoś takiego trochę nawet placu zabaw, gdzie próbujesz co chwilę nowych rzeczy w celu, żeby odkryć swoją pasję, której będziesz mógł się poświęcić w stu procentach.
Mhm.
Myślę, że to byłaby mniej więcej taka rekomendacja, no.
Mhm. A ty, Sebastian, jak?
Ja myślę, że nie odezwałbym się słowem i przeszedł dalej z tego względu, że bałbym się, że się trochę w życiu nazmienia, nie? To znaczy uważam, że droga, którą obrałem pięć lat temu, projekty, w które powchodziłem, były no, optymalne i były naprawdę spoko. W związku z tym bałbym się trochę, że moje słowa mogłyby sprawić, że albo bym przesadził i poszedł za bardzo w dużą ilość pracy, albo bym wystopował, albo w ogóle odbił w innym kierunku. Więc chyba po prostu nic nie mówiłbym, tylko przeszedłbym dalej i obserwował, jaki będzie rozwój wydarzeń.
Mhm. Sebastian, Nataniel, dziękuję wam bardzo za tę rozmowę. Dzięki bardzo, bardzo ciekawie było to przedstawione. Dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki.
Dziękujemy również.